Wyjazd z ośrodka egzaminowania. Przed nami egzamin. Pojazd oznaczony numerem 13. Czy będzie pechowy? Czy przyniesie szczęście kandydatce na kierowcę? Auto mogło ustawić się troszkę bliżej prawej strony, auto egzaminacyjne. Wtedy samochody, które wjeżdżają, miałyby odrobinę więcej miejsca. Czekamy. Zaraz zobaczymy. Na pewno wyjeżdżają w lewo. Gdzie pojadą dalej? Czy będzie to skręt w lewo, jazda na wprost, czy skręt w prawo? Nie wiem, czy nie będzie interwencji niestety przez egzaminatora. No niestety, jest po egzaminie. Wymuszenie pierwszeństwa przejazdu. Zapraszam na jazdy doszkalające. Przetrenuję z Wami wjazd, wyjazd z Wordu, wszystkie zadania, które wykonuje się na egzaminie. Pokażę ulubione trasy egzaminatorów, które obserwuję z informacji również od osób egzaminowanych. Zapraszam. Muszę zahamować.
Czemu?
Pani w kwiatkach na rowerze. Jedziemy. Jest droga dla rowerów. Czekaj, bo pana rozjedziesz.
Nie rozjadę.
Dwójeczka, spokojnie. Niech emocje opadną. Jeżeli rowerzysta ma zielone, to sobie jedzie. Byśmy panią rozjechali, jakbym nie zahamował.
Ale ona skręci.
Jedź troszkę wolniej, szukamy miejsca do parkowania. Zaparkujemy sobie po prawej stronie za tym autem, które stoi przodem, za tym granatowym Fordem. No tak.
Mogę poprawić, nie?
Trójka z WF-u. No poprawiamy, żeby była piątka. Nie masz też prostych kół, zobacz.
Widzę. Znaczy nie widzę.
Czuję.
Nie czuję. <laughs>
Ale kontruj. W lewo, w lewo, w lewo kierownicą, mocno w lewo. Ale kręć w lewo, mocno w lewo. Tylko nie w miejscu, tylko ruszmy.
To...
Rusz sobie i zobacz, samochód się bardzo ładnie wyrównuje. Jedyneczka i tylko do przodu.
No nie wiem.
Kontynuujemy kierunek jazdy. Nie, moment, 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 stop, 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 stop.
Za wcześnie.
Pierwsza podstawowa sprawa to kontynuujemy kierunek jazdy. Włączyłaś lewy kierunkowskaz, a w lewo to my mamy jechać, czyli mamy dać prawy kierunek i tyłek ma nam skręcić w prawo. Tak?
Mhm. Mhm.
Druga rzecz, zaczynasz kręcić kierownicą, a obok jest samochód. Gdybyś zaczęła kręcić w prawo, czyli we właściwą stronę, no to pół biedy, bo po lewej nikogo nie ma, byśmy sobie spokojnie pojechali. A skręciłaś lekko w lewo, więc ja troszkę się przestraszyłem i mówię hamujmy, hamujmy, hamujmy.
Mhm.
Bo gdybyś skręciła za mocno, teraz w lewo, przód wychodzi nam na zewnątrz, jest ryzyko kolizji.
Mhm.
Egzaminator wciska hamulec i mówi: bardzo pani dziękuję, zapraszam za 3 tygodnie. <laughs> Tak? Okej, kontynuujemy kierunek jazdy. Czyli który kierunek?
Prawda.
Który? Prawy. Tak jest, ale z życiem, odwagi trochę.
No nie.
Więcej pewności siebie. Więcej wiary, chęci. No prawo jazdy samo się nie zrobi.
Szkoda.
Zaparkujemy sobie teraz po lewej stronie. Widzisz taki bordowy samochód tam za przejściem dla pieszych?
Mhm.
To przed nim jest miejsce. Tylko nie wiem, czy to będzie pojedyncze miejsce, czy podwójne. Pojedyncze, parkujemy tutaj. W porządeczku. Jedziemy dalej, kontynuuję. Nie mogę się coś wysłowić dzisiaj. <laughs> Kontynuujemy kierunek jazdy. Na czerwonym po lewej stronie poproszę.
Mhm.
Dobra, zawracamy.
Aha, zawracamy.
Mhm. Muszę zahamować. 5 minut temu
Wiem.
o tym rozmawialiśmy. Dopóki nie miniesz samochodu, jedziemy na prostych kołach.
Mhm.
Powtórz kierunkowskaz prawy. Nie ruszaj kierownicy, bardzo proszę. I powolutku cofamy. I teraz dopiero. O tak. Wystarczy. Uciekamy do przodu. Co masz na swoją obronę?
<laughs> Nic.
Wiesz, gdyby to był inny dzień. No ale to 5 minut temu o tym była rozmowa.
Aha, dobra.
To muszę zatrzymać.
Bo? A skąd? Mhm.
I jedziemy. Musisz rozglądać się dookoła, co się dzieje. Ja już te panie wypatrzyłem wcześniej. Samochody co prawda zasłaniały, ale kierowca musi myśleć za siebie i za innych.
Mhm.
No, o tym mówię.
I przesiadka na egzaminie. I na najbliższym skrzyżowaniu poproszę w prawo.
Gdzie to tu?
No tu można.
Oj, tutaj.
Skręcę, no.
Ale się zagapiłem.
To jest trójka, zgaśnie zaraz. No, znak dotyczył kolejnego wjazdu. Zakaz.
No tak, do następnego jest.
Więc tu można było spokojnie wjechać.